Siemanko, z tej strony Kapik. Dzisiaj ze mną jest mój kolega Kamil.
Działa.
No i dzisiaj jest trzeci odcinek z serii Jak szybko wzbogaciłem się na boxpvp. No i co? Pod ostatnim filmem wbiliście ponad 5 łapek w górę. No i dzisiaj wlatuje kolejny film. I żeby odblokować sobie kolejny film z tej serii, to po prostu bicie 6 łapek w górę. No i możemy już zaczynać. Ogólnie przed nagrywką kupiłem sobie fajerwerki, dwa koksy. No jedną zwykłą. No i odbiorę sobie, dzienną nagrodę sobie odbierz, ok?
Właśnie nie wiem czemu, ale nie mogę odebrać, ale mam to
A na którym CH jesteś?
jeden.
No to powinieneś. Dobra, otwieram i...
A.
Aha.
Aha.
Nie potrzebuję tego. Dobra. I naszym celem na dzisiaj jest kogoś zabić. Ogólnie.
Dokładnie.
No to chodź na na tą, na PvP.
Czekaj, bo przerabiam to, co mam.
Ale szybko. Szybko, szybko. Idziesz?
No zaraz, przerabiam.
Ej, weź sobie zmień CH na 2.
Po co?
No bo tam jest mniej ludzi, jest mniej zamieszania.
W tym momencie jest 69 osób.
70. Teraz. Dobra, chodź na niebezpieczną, na CH2.
Już kończę przerabiać, czekaj.
Dobra, to już lecę. Tylko tak, żeby nie zginąć od razu.
Mam kilo w jasie.
Dobra, tu jest jakiś malianek.
Jezu, ja mam kilo w jasie. Wspomniałem, że mam kilo w jasie.
Kurde. Ty masz kilo w jasia?
No, miecz Jaś.
Dalej? A, ja mam rybki Nemo. Ogólnie bez Kamila nie dam rady nikogo zabić, więc dlatego nie szłem na tych gości, co tam byli. Dobra, wykopałem całe złoże emeraldów.
Dobra, rybki nie mam. Mam miecz.
O kurde. Leciał za mną. Dobra. Kurde, nie. Ogólnie to miałem totem. Więc tak szybko nie będę padał jak Kamil.
Ok.
Ja padać? Ale po co? Komu to potrzebne?
No i widzowie, możecie napisać, w jaki odcinek to oglądacie, bo my mam plan wrzucić to w piątek.
W jaki odcinek to w jaki odcinek to oglądacie, tak?
W jaki dzień to oglądacie? O to mi chodziło. Okej, już mam mega dużo pieniążków. Pieniążków.
Mi się wydaje.
Kurde.
Dobra, mam full set ryb.
Jak się gości...
Mam full set rybki Nemo.
A ja mam spodnie Śpiącej Królewny.
O!
I dostałem spodnie rybki Nemo z legendarnej skrzynki.
O!
Kurde. Nie no, czekajcie chwilę, widzowie. Teraz się skończyło cięcie. Było krótkie cięcie z takich powodów życiowych, bardziej rodzinnych. O kurde, jakiś set.
Co babcia?
Nie. Mam set czerwonego kapturka.
Jakim?
Klatę.
Jak?
Nie wiem, po prostu se leżała i sobie ją zebrałem.
Aha.
A to jest szóste. Kurde, zabija mnie gość. Bije mnie gość jakiś.
To nie to dobrze.
Dobra, wlatuję w niego. Kurde. No nie uciekaj! Zaczął się, żeś się bawić ze mną? Cholet. Chotu. Taki mądry. Kurde, ja mam lagi. Chytałem go. Gro. Dobra. Mam mega lagi, więc nie wiem, czy go zabiję. No nie uciekaj. W końcu się dzieje coś na filmach. A nie tylko siedzieć i... Dostał? No nie uciekaj. Kurde, poszedł do jakiegoś zakątka. To jakiś inny, jakiś chyba jego kolega. Wystakowany.
Ja mam już tylko odłamków. Ile ja będę miał fajerwerek. Ej, zobacz gdzieś za ile się kupuje nici. Bo byłbym
Już ci mówię. Lecę na spawna.
Bo ja ogólnie miałem tutaj akcję i chciałbym gości, wiesz, murować.
No.
To by się przydało.
Już patrzę.
No.
Fajerwerki. Jedna pajęczyna jest za 4 odłamki Jasia. Drogo.
Co? Przecież to jest taniutkie.
Drogie.
Nie. Kurde, gość jest netherite'owy. Myślałem, że gość chce, że zabije jakiegoś typka, a to był netherite'owy. Więc lepiej nie zaczynać do takich. Nie no, nie leć do mnie, please. W sumie i tak mam totem, więc nie zginę. Pewnie. Dobra. Co ja zrobiłem? Pomniejszyłem.
Dobra,
Dobra.
byku. Mam full set czerwonego kapturka.
O, a ty w ogóle coś robisz na bezpiecznej? Czy wszystko robisz na bezpiecznej, czy na niebezpiecznej?
No, na PvP to wszystko zbierałem i mam set czerwonego kapturka.
Kurde! Mam gościa na sobie. Manetherite'owy. Stawia pajęczyny i się sam zamurował. Bijemy go z jakimś gościem we dwójkę. I ucieka.
No i git.
Nie no, nie uciekaj, chłopczyku.
A w którym miejscu? W którym miejscu?
Chłop mnie... Natrafiłem chyba na jakichś kolegów. Bo mnie nawalają w kilku.
W którym miejscu jesteś, to ci pomogę.
Znaczy już odlecieli. Chodź na takie największe złoże emeraldów na tej.
No jestem.
Jesteś?
Uważaj, chłop.
O kurde. Uciekaj. Lepiej.
Uciekam. Nawet już mnie nie hitnął.
On mi wziął połowę HP za jednym hitem.
O kurde. Jakbym ci zhitował z 5 razy.
Jakiś netherite'owy, bije go. Nie, nie chcę się bić z tobą. Nie no, żartowałem, żartowałem.
Laga mam. Dobra, uciekłem. W sumie to bym się z nim poklepał.
Kurde, mam antylogę, ja mam antylogę, kurde no.
Ej, tu coś leży.
Czekaj, wezmę antyloga, wymienię, kupię sobie lepszego seta i będziemy jakichś gości zabijać. Ok?
Okej, na ziemi leżał kilof Królewny Śnieżki. 8 gwiazdek.
Ej, ja bym to zostawił, wiesz?
Jakoś jak ty brałeś spodnie czerwonego kapturka, to było dobrze.
To nie były spodnie. No i ta...
No, to tam coś.
Ogólnie sobie teraz przerabiam. Kamil. A ty chillujesz bomby, czy nie?
Ja se latam.
Aha, to za chwilę ten. Za chwilę będziemy mogli...
Ej, chłop tu kogoś zabił, o kurde. Ej, ale w sumie wiesz to ma...
Dobra. Mam 13 pajęczyn, mam 13 pajęczyn.
Fuck.
Nie, 16 sobie wziąłem.
Jest!
16. Czy chciałbym...
Hehehe, chciał sojusz. Wziął mnie w kobłębę, ale mu uciekłem łatwo.
Co to jest cobweb, bo ja tego nie rozumiem.
Pajęczyna.
Ok.
Ale łatwo uciekać.
Dobra. Teraz to wszystko zmienić. Rybki Nemo. Śpiącej Królewny. Dzisiaj gram cały czas na najsłabszej elytrze. A w sumie klaty nie muszę. Nie no, diamentu potrzebuję.
Jezu, ile ja mam niepotrzebnych itemów? To... O. Ukośnik jest takie.
Co? Przecież miałem stack fajerwerek. I nikt nie mam.
Aha.
Aha. Może je schowałem? Nie. Dobra. Dobra. Chodź, lecimy na największe złoże emeraldów. Okej?
Czekaj, sobie fajerwerki kupię.
Ja miałem i usunęli.
Aha.
Największe złoże emeraldów, największe złoże emeraldów.
Zaraz będę.
Ja wywołałem kłótnię między gościami. Jestem na takim małym złożu emeraldów ogólnie teraz. Bo na tym dużym jacyś goście byli. Dobra.
Ej, we!
Jakiś gościu! Ginę! Ginę.
Zginąłeś?
Tak.
Ojdź.
Aha. Nie, no to przyszli. Ja sobie patrzyłem w OBS-a, ile minut zostało do... Ile minut jeszcze. Aj.
Ja ci mogę dać kilo czerwonego kapturka.
Nie, no to daj. Ale to już będzie w następnym odcinku. Ja go odrabiam te ogromne straty. A ja mam... A mamy jeszcze, żeby... Ogólnie cel tego to jest nie set kota w butach, tylko ja bym powiedział, że naszym celem jest set koziołka matołka. Nie, nie koziołka matołka, tylko nie królem. Powiedzmy, że Boba budowniczego to jest nasz cel, chociaż raczej go nie wbijemy. Ale widzowie, dziękuję wam za oglądanie.
Dałem
Zostawcie łapeczkę i subika. No i nara.